Sytuacja wokół Trybunału Konstytucyjnego nabrzmiewa. Kończy się termin tygodniowy opublikowania, opublikowania orzeczenia Trybunału. Jeżeli rząd tego nie opublikuje, to oczywiście mamy sytuację dwóch porządków prawnych w Polsce. I teraz jest pytanie, ludzie mówią, czy istnieje możliwość kompromisu. No, kompromisu sensu stricto być nie może, <coughs> bo albo wyrok Trybunału jest ważny, albo nie jest ważny. Nie ma kompromisu między tymi yy, dwoma zdaniami. Ludzie, którzy chcą kompromisu, doprowadzili do obecnej sytuacji. Bo w Konstytucji Polskiej umieścili kompromisowo, że Polska jest demokratycznym państwem, jest państwem prawa i państwem sprawiedliwości społecznej. Przy czym te wszystkie trzy rzeczy są sprzeczne, ale kompromisowo je umieszczono. No i w wyniku tego dzisiaj się bijemy, bo nie jest jasno powiedziane, czy Polska jest państwem prawa, czy państwem demokratycznym, czy może socjalistycznym, prawda? Nic nie jest wyjaśnione. Otóż yy, z kompromisu być oczywiście nie może, natomiast yy, można próbować uciec do przodu. <coughs> Chcę przypomnieć, że PiS proponowało tutaj opozycji, że jeśli zgoda na, na poprawki, to dołączyć do, do składu Trybunału tam pięciu bodajże e, sędziów wskazanych przez, przez opozycję. No i powstaje teraz pytanie, czy nie, czy nie prościej uciec do przodu, czyli zlikwidować, jeśli dojdzie do problemu z opozycją, zlikwidować ten dziwny twór, jakim jest Trybunał Konstytucyjny. Tak jak w U S A powierzyć tę funkcję Sądowi Najwyższemu, yy, sędziom Sądu Najwyższego, wskazywanym przez, yy, przez oczywiście polityków, tak jak to jest w Stanach Zjednoczonych dokładnie. Natomiast na chwilę obecną, w okresie przejściowym, zrobiła się dokładnie tak, jak proponował PiS, czyli jeżeli, jeżeli ten skład byłby dziewięcioosobowy, no to tam trzy czy cztery osoby wskazuje tam, powiedzmy trzy PiS, jeden Kukiz, prawda, tam po jednym sędzi wskazuje S L D, P S L, P O i, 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 i Zależna, tak? A jednego niech sobie wskaże, wskaże Senat Uniwersytetu Jagiellońskiego, uczelni, uczelni zacnej, zacnej i starożytnej, prawda? I w ten sposób można by ten kryzys zarządzać, ale to wymaga zmiany oczywiście konstytucji. I proszę nie mówić, że zmiana konstytucji jest niemożliwa, bo jeżeli można dojść do porozumienia z opozycją w sprawie dołączenia sędziów, to można również dojść do, do porozumienia w sprawie zmiany konstytucji i wtedy ten problem będziemy mieli raz na zawsze rozwiązany. Oczywiście poza jednym problemem, mianowicie tego, że mamy złą konstytucję w ogóle, no ale tego się teraz nie rozwiąże. Dziękuję za uwagę.